Ochotnicza Straż Pożarna powstała w Braniewie w 1946 roku, czyli od 70 lat służymy mieszkańcom Braniewa i okolic. Zapraszam serdecznie na obchody naszego jubileuszu 3 lipca, które rozpoczną się mszą świętą w Bazylice Mniejszej o godzinie 12:15, a później przemarsz na teren Miejskiego Ośrodka Sportu przy ulicy Moniuszki, gdzie odbędzie się piknik rodzinny i dalsze uroczystości związane z naszym świętem.